Cześć siemano, to znowu ja Skynix i dzisiaj nagrywam wam poradnik, jak zainstalować y, prywatny serwer y, o, z Brawl Stars, więc y, jak widzicie, jestem w menu i wchodzimy na Google. Pierwsze co. Jak już jesteście w Google, wpisujecie Rebrawl i ładuje nam się stronka. Dobra. Jak widzicie, y, tutaj jest ten y, moc, to, więc y, bierzemy to tutaj, klikamy i teraz wchodzimy tam, niech nam się załaduje. Dobra, jak już jesteśmy, to y, musicie y, ten tutaj zejść na sam dół, sam samiutki. Schodzimy, schodzimy i klikamy yy, i klikamy proszę protected to download package to. I teraz klikamy i ładuje nam się to. Teraz schodzimy, schodzimy i klikamy moc up. Tak, tu chyba że ktoś ma iOS-a, to musi zejść tam na dół i kliknąć to samo, co tutaj jest, czyli moc up. Jeśli ktoś szuka, to patrzcie tutaj. Dobra, wchodzimy. Ładuje nam się. I teraz, jak jesteśmy już tutaj, to ten. To klikamy tutaj, pisze Chrome musi mieć dostęp do pamięci, by pobrać pliki. Klikacie dalej. Informacja o aplikacji wam wyskakuje. Yy, klikacie ten. Yy, klik, dajecie yy, tutaj strzałkę, yy, w sensie tutaj, żeby cofnąć, wiecie, tam gdzie pokazałem wam jakby, wychodzicie stąd. Dobra. I czekajcie.
A dobra, nie, miałam źle, sorry, sorry. Naprawdę sorry. As. To na przykład wejdźmy rebra w legendacy. Sorry, że się pomyliłem, ale już przez przypadek zapomniałem, więc wiecie. Niektórzy po prostu zapinają, zapominają niektórych rzeczy. Dobra, to schodzimy sobie znowu na dół. Jak zwykle klikacie Protect to download page. Ładuje wam się Android i klikacie Legendacja App. Tutaj mam polski tłumacznik. Jakby ktoś miał już, to wiecie. Pobieranie to dajecie X, X i jak się, i wam się chwilę ładuje. I klikacie uruchom ponownie pobieranie, klikacie dalej. Jakby wydaje się, że to jest to samo, ale yy, to yy, tamtę moc to już usunęli, zapomniałam. Yy, więc klikacie yy, ten, byle co, na przykład ja kliknę pamięć i z, i ten, i wychodzicie. Na przykład i już. I musicie poczekać. Jak ktoś nie wie, to potem y, klikacie y, ten y, pobieram, czy tam install i wam się to wszystko instaluje. Więc dobra, to zobaczymy się w kolejnym odcinku. To cześć.